Easy go.
Siemanko, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dawno nie było odcinka na Zorki, ale no szkoła wróciła, no i nie miałem tak jakby czasu, żeby nagrać jakąś gierkę. No i nowa seria, Subnautica. No więc hmm, zagramy sobie. Zagramy... Pierwszy odcinek będzie taki, że zagramy sobie na mojej gierce. Okej. A w następnym odcinku zaczniemy robić własną, czyli rozpoczniemy nową grę i będziemy grać nasz świat, wiecie. Wiecie, o co chodzi. Mój świat, który będzie nagrywać tylko na odcinku. Dobra, zacznijmy. Grałem już cztery godziny w to, na tym świecie, więc jeśli jestem słaby w tą grę, no to słaby po prostu. <clears throat> Grałem już to w... nie, chyba gdzieś jakoś miesiąc temu. Tak się wkręciłem w gry. Ale teraz wróciła nagle szkoła i nie, chcia- i nie mogłem nagrać tej gry. No więc dlatego. Proszę o oglądanie filmiku do końca i zostaw subika z dzwoneczkiem. Powoduje, że coraz częściej będę robić te filmiki. I też zostaw łapkę w górę. Nim będzie mi miło i no, po prostu będzie mi miło. Więc czekam, aż mi się tutaj załaduje. Wiem, wolne ładowanie, mam wolny komputer. No sorry. <laughs> Wiecie co? Ja wam to pominę, okej? Bo nie ma co czekać. Dobra. Okej, ja już jestem tutaj w ogóle, nie wiem, what the fuck. Dobra. Nieważne, nie mam swojej bazy, bo po co mi ona? Jest... O, dzień jest, dobra. Trzeba coś zrobić tutaj, więc schodzimy. Jeśli chcecie zobaczyć jakieś challenge z tej gry, poczekajcie, bo ja nie wiem, czy na was nie będzie za głośno, poczekajcie, puszczę. No właśnie. Dobra, tak powinno być git. Tutaj sobie po prostu gramy i próbujemy przetrwać. Jak chcecie taki norm-, to jest taki normalny gameplay. Póki co pęcherzówki są najlepsze. Dają wodę. I można je jeść. Myk! Tu trzeba zbierać picie i jedzenie, wiecie, o co chodzi. Tak jak normalna gra. Tak jakby w Minecraft... Można powiedzieć, że to Minecraft? No można. Tylko że tu musisz dbać o to, żeby nie wy-, wy-, wychodzić z tlenu. E, trzeba dbać o to, o głód, serduszka, no po prostu H P i no wodę. Więc to jest tak jakby też Minecraft, co nie? I tego gagatka najbardziej nienawidzę. Dobra, poczekajcie, ja tu wejdę z wody, bo chcę mieć pełnego oksygenu, jak tutaj lecę. Nie wiem, o co chodzi.
Okej. No dobra, schodzimy na dół. Tu trzeba się skanować, tu trzeba mieć latarkę, tu trzeba mieć naprawarkę, tutaj to jest skonstruowanie bazy, ale to mi się nie przyda. Nie będę robić własnej mapy, mam, mam to coś, no. No, nówka, dziękuję. W ogóle tutaj teraz ten dziwny, dziwny to coś, o tam, widzicie ta w oddali? Przybliżenie, no tam. Przybliżenie wam tam powinno polecieć. To jest temat trzydzieści metrów. Nie wiem czemu, ale dobra. Można też siebie skanować, ja mam infekcję akurat. Jak wiecie, jakby...
Passing one hundred meters.
O, o, o!
Oxygen efficiency decreased.
Okej. Oddycharka. O, o! Coś tu jest. Coś tu było! Gdzie? Ale gdzie? Co coś było? Do zeskanowania! Where? Tutaj coś... O, o, o! Coś było znowu. Widzieliście? O, o! Ja. Tutaj sobie leżał, ale tego nie było widać. Słyszycie to? Bo ja doskonale słyszę tylko... O nie, tam. Sio. Sio! Nie dasz mi się, nie dam się. Mam nadzieję, jak czasami będę mi omijać te nudne momenty, bo wiecie. Nie ma po co, jak... No ja zawsze, zawsze gadam, więc wiecie. I... No. Dlatego... Więc będę dużo gadać, na pewno będziecie. A jak nic nie będę gadać, nie będzie się gdzieś akurat nic ciekawego, będę pomijać. Co wy wiecie. Trzymamy oddycharkę. Ołów. Coś tu mo- mogę. Skanujemy. Bioreak- bioreaktor. My.
New blueprint acquired.
Automat z przekąskami. Nie chcę złomu.
New blueprint acquired.
Wiem, mogę sobie zrobić z tego tytan, ale nie potrzebuję tytanu. Mam wystarczająco tytanu. Patrzcie na to. Lećmy do niego.
Patrzcie na to. To nas nie zabija, co nie? Więc wiecie, możemy sobie tutaj... Ui. Dobra, uważajcie na takie tygrysiczki tutaj, które są. Bo one trują. <laughs> O! Wężnik morski. Fajnie, że odkryłam y, jakieś nowe rzeczy. A poczekać, bo mi się skończy teraz tlen. Okej. Lecimy! Tutaj jest latarka, jakbyście nie wiedzieli. Jakby coś, on jest w stu procentach bezpieczny dla mnie. Pójdziemy może na ten statek w tym odcinku. Nie, ja to zrobię poza odcinkiem. Bo jeszcze nie szłem na ten ani raz statek, więc ja chcę... Ja tam pójdę sobie poza odcinkiem. Mam nadzieję, że nie będzie źli, bo ja... No. Dobra, po prostu... Co my tu mamy? Mamy dużo pęcherzyków, więc możemy sobie zrobić dużo wody. No. W ogóle to są też jeszcze stalkerzy. Tak się nazywają. Stalker, stalker. I one, i on jest jak rekin. O, znowu przypadkowo coś otworzyłem. Nie chcę flarz pięć. Można też zrobić jedzenie sobie. Mamy coś... Dobra. Czekajcie, ile to już się nagrywa. dziewięć minut. Dobra, nie, nie. Takiego, a takich krótkich odcinków to ja nie chcę. Ja chcę mieć dłuższe. I tutaj... Nie, ja tam nie idę. Wiecie czemu? To są takie, bym powiedział, złe, złe rzeczy. I ta jeden tam wybucha. Jak on tam się nazywał? Nie, nie pamiętam.
Okej, wychodzimy. Można wejść sobie po drabince i no, popatrzeć na te ładne widoki. Tak na serio, jak on tam się nazywał? No bo dobra, nie chcę mi się szukać. Dobra, co my tam mamy? Właśnie mówiłem o tym! Poniżej pięćdziesięciu, to idę się leczyć, ale. Myk! Nie to i wierto. Uff. Ja wiem, jak przynajmniej zrobić apteczkę, co nie? Jak wy nie macie tej gry i nie umiecie niczego, no to szanuję, bo... Znaczy, ja tam mam to gdzieś, co nie? Jak nie umiecie zrobić czegoś, jakiejś rzeczy, no to wchodzicie sobie tutaj, wchodzicie w schematy i tutaj macie, możecie sobie popatrzeć schematy. Jak chcecie. Tam tytan sobie spadł. Dawaj to. Nie! Ruda miedzi. Czemu nie mogę wziąć tych neonówek? Nie mogę wziąć tych neonówek. Mhm. Nie. Tutaj były stalkery. Widzicie? To jest taka pomocna latarka. Ołów! Dobra, każdy wie, że mam infekcję, muszę się skanować pięć tysięcy razy. Wiecie co, ja bym zakończył już odcinek, bo mam trochę mało czasu. Mimo tego, że to dzisiaj piątek. Nie. To był taki odcinek, no, za, no, przez miesiąc było odcinków. Dobra, dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jak tak, to proszę zostawcie subika z dzwoneczkiem. I, może, I jak chcecie, to zostawcie też łapkę w górę. Dobra, macie to dobrowolnie, możecie i potem możecie odsubskrybować później. Dziękuję za oglądanie. Na razie, cześć!
No, I can't be responsible, responsible. It ain't my fault.